No i tak, Fame MMA już dzisiaj i obstawicie je tylko w Betclicu. Dodatkowo możecie odebrać sobie promocję ze zwrotem kasy za przegrany kupon. O tym powiem zaraz nieco więcej i tą promocję wytłumaczę na tym kuponie. Z racji tego, że mamy dzisiaj Fame MMA, to dorzucamy kupony na Fame MMA do kuponów z piłki nożnej, więc dzisiaj ogólnie będzie się dużo działo na filmie. Witam serdecznie każdego z Was na kanale Obstawiamy. Zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem, to pomaga rozwijać cały kanał, także dziękuję serdecznie. Jeżeli ktoś by chciał przewijać do samych typów, to śmiało sobie skipujcie. Ja powiem o promocji dla nowych graczy, odpalimy konkurs na 5 dych i na spokojnie przejdziemy do kuponów. Zatem, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmachera, założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku, to możecie sobie stworzyć pierwszy kupon za 228 zł maksymalnie w tej promocji. Choćby taki kupon jak tu widzicie, ale to oczywiście nie musi być taki sam kupon. Jeżeli ten pierwszy kupon nie wejdzie, Betclic zwraca Wam kasę minus podatek do jednokrotnego obrotu po kursie 2,14 na całym kuponie, czyli przykładowo na tym kuponie, jeżeli to się zesra, Grupowicz dostaje 200 zł zwrotu i musi za te 200 zł jeden raz zagrać na kupon ze zdarzeniami o łącznym kursie 2,14. To jest naprawdę bardzo prosta sprawa. To oczywiście mogą być różne zdarzenia na tym pierwszym kuponie, to może być mniejsza stawka, może być 5 dyszek, 3 dyszki, stówka, po prostu 228 zł to jest maksymalna kwota w tej promocji. Osoby zainteresowane, które chciałyby skorzystać sobie właśnie z tej promki, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Samo założenie konta w Betclicu trwa minutę i można tak naprawdę działać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam jeszcze do naszej grupy na Facebooku. Tam ponad 100 tysięcy ludzi, 100 tysięcy typerów, link jest w opisie pod tym filmem. Wpadajcie też na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których po prostu tutaj na YouTubie nie znajdziecie. Albo obstawiamy na Instagramie, albo link w opisie pod tym filmem. Zapraszam. Oczywiście konkurs, 5 dyszek do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, to koniecznie. Zostawić łapę w górę pod filmem koniecznie i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Holandią a Danią. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, to jest oczywiście mecz towarzyski na dzisiaj. I teraz, jeżeli już mamy te wszystkie pierdoły na początku za sobą, przechodzimy najpierw do kuponów z piłki nożnej. I dzisiaj ważna sprawa, bo typuje sobie u nas taki Artur, który trafił 3 kupony z rzędu, 3 trafione, fajnie sprofitowane kupony z rzędu i dzisiaj gra o czwarty profit. Widzicie teraz te 3 kupony, które ustrzelił. No i dzisiaj gra za 780 zł, 1716 do wygrania. Kompletna nisza z piłki nożnej. Algeria i Brazylia. Oba typy to tak naprawdę overki goli. W pierwszym over 1,5 gola w całym meczu i jak ja już widzę w tej Algierii 1,5 gola, to mnie krew zalewa, bo często ludzie dają to u nas na Instagramie i to się w 90% zesrywa. No mam nadzieję, że dzisiaj będzie inaczej. Do tego gol Bragantino w Brazylii. No tutaj po prostu Artur twierdzi, że oni w bezpośrednich meczach ostatnio strzelali gole i ten kurs 1,70, bo 1,70 na minimum jednego gola Danego zespołu to jest dosyć duży kurs, jego zdaniem po prostu przesadzony i warto z tego skorzystać. Coś takiego Wam tutaj proponuję. No i trzymamy kciuki, żeby to był czwarty trafiony kupon Artura z rzędu. Dalej mamy kupon od Miłosza i tutaj mamy overka 3,5 goli i też overka 1,5 gola w samym meczu, czyli na razie overowe kupony. To pierwsze spotkanie to druga Holandia i tutaj Excelsior gra z Helmondem. No Excelsior trzecie miejsce w tabeli, 31 meczów, 70 strzelonych goli, czyli ta skuteczność tutaj naprawdę dobra. Jeżeli chodzi o Helmond, to zajmują 20 ostatnie miejsce, 55 straconych goli w 31 kolejkach i tutaj po prostu no Miłosz ma nadzieję, że to gospodarze będą strzelać i że tych goli będzie sporo. Do tego dopychacz z drugiej ligi hiszpańskiej po kursie 1,54. No w tej drugiej lidze hiszpańskiej to już też nieraz na kanale się pojawiało. Te kursy moim zdaniem też są przeszacowane, bo często tutaj akurat ten overek 1,5 udaje się zaksięgować. Tutaj aż 840 zł na stawce i 2276 do wygrania. I jeszcze jest kupon od Wojciecha na eliminację U19. Mamy overek 1,5 gola samych Francuzów w meczu z Czechami, mamy overek 2,5 goli w meczu Austrii i Danii i mamy też zwycięstwo Portugalii. Tak jak widzicie, wszystko U19, tutaj 5 stówek na stawce, 1412 do wygrania, więc to są te trzy kupony z niszowej, no bo jest to niszowa piłka nożna, z niszowej piłki nożnej, za to trzymamy kciuki, żeby się udało. I teraz przechodzimy do czterech kuponów na Fame MMA, z racji tego, że podsłacie tego mnóstwo, no to trzeba po prostu trochę tego powrzucać. Mamy kupon od Dawida, no też przypomnę na początku, jeszcze na początku tych kuponów pod Fame MMA, że Fame MMA dzisiaj obstawicie tylko w Betclicu. Inny polski, legalny, znaczy może nie polski, ale legalny w Polsce bukmacher w ofercie tego po prostu nie ma, więc jakby ktoś chciał sobie coś rekreacyjnie huknąć, albo nie rekreacyjnie, bo te stawki też są nieraz odkręcone, to link rejestracyjny przypominam w pierwszym komentarzu pod tym filmem i w minutę konto zakładacie. Mamy kupon od Dawida i tutaj jest tak, zwycięstwo Ferrariego oczywiście w boksie po kursie 1,95. Dalej mamy wygraną na punkty w walce Pączka i Dawida Malczyńskiego i też zakład na to, że nie będzie wygranej na punkty w starciu Japczana i Pasuta po kursie 1,70, tutaj 538 zł na stawce od Dawida. Widać, że kręcona stawka taka dziwna, żeby nie przekroczyć dodatkowego podatku, 2277 zł do wygrania. Sami musicie ocenić, czy to jest dobre i czy waszym zdaniem warto sobie coś tutaj skopiować. Grzegorz gra 5 zdarzeń. 5 zdarzeń za 1500 zł na Fame MMA i to właśnie jest taka odkręcona stawka, o której przed chwilą mówiłem. 6640 zł do wygrania. To może być piękny profit, jeżeli faworyci wygrają, bo to jest ewidentnie kupon na faworytów, tak jak tutaj widzicie kursy 1,33, 1,65, 1,40, 1,30, 1,40, po prostu faworyci. 5 walk faworytów, największy kurs na Araba z Szeligą. No i gruba stawka tutaj leży, gruba kasa leży na stawce, gruba kasa do wygrania. Po prostu Grzechu trzymamy kciuki, żebyś kasę tutaj zarobił. Dalej mamy kupon od Marcina i to jest 425 zł na stawce i aż 5671 do wygrania, bo jest duży kurs ogólny.
Bo są duże kursy na poszczególne zdarzenia. Jest zwycięstwo Pączka po kursie 2,60, zwycięstwo Polaka przez decyzję po kursie 2,0, jest zwycięstwo Japczana, który no nie jest faworytem zdaniem bukmacherów po kursie 2,0 i jest jeszcze Linki Master po kursie 1,62, czyli trzy naprawdę spore kursy i ta dorzutka po 1,62 generuje właśnie taką wygraną, bo to już jest naprawdę spora kasa. I mamy jeszcze kupon od Błażeja, który widzieliście na początku, to jest właśnie grany, Błażej gra sobie pod promocję za 228 zł, jest to jego pierwszy kupon w Betclicu, jeżeli to mu się zestra, to po prostu dwie dychy, dwie stówy, a nie dwie dychy, dwie stówy do niego wracają i to musi raz zagrać po kursie 2,14 na całym kuponie. I mamy tutaj Tejkwana, zwycięstwo Tejkwana przez KO, TKO, dyskwalifikację 3,75. Kurs na to zdarzenie bardzo duży, bo tutaj większość zakłada, że po prostu walka pójdzie na punkty. I jest jeszcze zwycięstwo Japczana po kursie 1,90, 228 zł, czyli kwota grana pod promocję 1430 do wygrania. Masa kuponów na dzisiaj, masa propozycji. Też tylko przypomnę na koniec, że to wszystko może się spierdolić za przeproszeniem. Piłka nożna, Fame MMA, wszystko może pójść do piachu, żaden z tych kuponów może nie wejść. Miejcie to na uwadze, to są też propozycje innych graczy. Jeżeli coś sobie skopiujecie, a nie wejdzie, to nie miejcie pretensji. Mam nadzieję, że tu większość traktuje to jako zabawę, chociaż ciężko o tym mówić, jeżeli widzimy kupon na Fame MMA za 1500 zł, ale myślę, że niektórzy po prostu mogą sobie pozwolić też, ludzie grają za o wiele większe stawki mimo wszystko. Pamiętajcie, żeby traktować to jako zabawę, a wszystko powinno być ok. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji tego kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie. <laughs> Słyszymy się niebawem. Dobrego dnia, trzymajcie się, nara.